Siemanko, tu Marcin i dzisiaj mini puszka i blisterek. Już był taki zestawik, a teraz e, drugi raz. Tu już e, tak troszkę mi się zaczęło, <laughs> że tak powiem. E, pominimy temat e, czemu i dlaczego i co i jak, e, tylko lećmy po prostu. E, po prostu otwierajmy sobie. Hmm. Kodzik. I lecimy, mamy tutaj duet. I nic ciekawego. <coughs> A, przepraszam. No. Poobracane jak głupie. Cavani. Karty gwiazdy. No tego raczej nie miałem na pewno. T B kojarzę. Ciekawa jaka limita. Alaba. Nie wiem, czy ktoś jeszcze w to gra. Już pewnie ekstraklasą się zajęliście. Khedira, Kovacic. Tu mamy Jagoewa z Tosiciem i Imbula i Christensen. Oczywiście, jak to często bywa, albo karta pamięci, albo bateria. Tym razem bateria. Pff, także lecimy dalej. <clears throat> Mamy kartę gwiazdy i zawodnika Riberiego i to wpada, na pewno wpada. Super. No jeszcze trochę braków jest. Ale czas na wymiany. Czas na wymiany. Rakipka, Hill, Silva, duet ze Sterlingiem. Gonzales, Macza i inny Gonzales. I mamy limitkę. Yy, Złotą. Złotą limitkę lewego. Super sprawa. Brak, brak, nie miałem. Super. Karty gwiazdy. Kolejny zawodnik meczu. Za, za Xavi czy za Javi, nie wiem jak to. Nie pamiętam, czy brak, czy nie. Lavezzi. I jest. Super sprawa. Zapomniałem, że tu nie ma kodów. Mm. Ekstra. No super, jestem zadowolony z tego blistra. Jak z żadnego chyba. I lecimy z małą puszką. A tu mamy słabiutko. Przydałby się srebrny, bo zło, yy, broże. Przydałby się brązowy, bo srebrnego i złotego mam, także yy, dwa razy na powtórce. Już, także będzie na wymianę. Pisać na fanpage'a. Yy. Będą podane braki, będą podane yy, co mam na zdjęciach będzie. Yy, I na pewno nie o jedną kartę nie piszcie nawet, żeby nie było niedomówień. Będzie wszystko napisane, na ile kart się wymieniam, co i jak robimy. Oj, tak słabo pokazywałem trochę, sorki. Tak wyszło. No co tu dużo mówić, no już opowiadałem wam. Nie jest to ciekawe, gdy nie ma saszetek i nie jest to ciekawe, gdy pff, nie mamy na co czekać. Kartę gwiazdy. To jest też już czwarta powtórka, no pff, śmieszne to jest. Duet i zawodnik meczu na powtórce, już na pewno. Nie mamy się z czego cieszyć za bardzo. <laughs> Nie ma, nie ma jakiegoś punktu odniesienia, no po prostu. Jest to wszystko przewidywalne. I karty nie są za piękne, ale jak ktoś lubi, to niech sobie lubi. Moje zdanie jest takie. Ale trzeba uzbierać. A co to się stało?
A nie, wszystko, wszystko w porządku, dobra. No nic, dzięki za obejrzenie. No, jak mówię, nie ma za dużo frajdy, gdy nie ma saszetek i jest zróżnicowanie jakie jest. Jeszcze będzie duża puszka i koniec, i zaczynamy wymiany z Champions. Także dzięki za obejrzenie, siemanko.